Plan miasta przywędrował razem z moim tatą, który się wprowadził na ulicę Brandta w 1953 roku po ślubie z moją mamą. I przechowujemy to jako niemalże relikwię, bo jest to plan wydany w latach, kiedy rodzice się rodzili, czyli datuje się powstanie około 1930 roku. Dokładnie do źródeł nam się nie udało dotrzeć, natomiast po nazwach ulic czy ulicach zaznaczonych na tym planie można taki przedział, na pewno został wydany przed II wojną światową w latach 30. A jeśli chodzi o pamięć, którą sięgam wstecz, no to dotyczy najpierw Brandta, a potem dopiero Brandta, gdzie się urodziłam, a dopiero potem dalszych wypraw już jako dziecko, a później już osoba dorastająca czy dorosła.
Przypomnijmy, że w poprzedniej rozmowie wspominała Pani, że tam było puste pole, nic nie było i dopiero zaczęto zagospodarowywać ten teren, prawda? I to widzieliśmy tutaj na tym planie, że rzeczywiście puste i ze zdjęć rzeczywiście puste.
Tak.
No i tak powolutku dochodzimy, że ta dzielnica stała się powoli częścią Bydgoszczy, bo ona chyba była wsią, prawda, kiedyś.
Praktycznie nas tak traktowano, zresztą myśmy się też czuli praktycznie jakbyśmy mieszkali na wsi, bo dookoła budziły nas koguty, pasły się krowy w miejscu, gdzie obecnie jest teren taki rekreacyjny Górzyskowa, bardzo ładny zresztą, zagospodarowany, na którym wcześniej jeszcze był znany w Bydgoszczy odkryty basen przy ulicy Kosaka. A my pamiętamy, kiedy na Kosaka biegło się do pani Walągowej z kanką po mleko, bo hodowała krowy i dla nas to było właściwie źródło tego, że mleko się piło świeże prosto od krowy. No, w większości domów były hodowane kurki czy inny drób. Ogródek, tak, to warzywa i owoce z uprawy ekologicznej, jako że u nas nigdy się sztucznych nawozów nie stosowało, bo były zwierzęta, był nawóz naturalny. Mój tato hodował, jak tylko sięgnę pamięcią, to hodował gołębie pocztowe, w związku z czym był też nawóz od gołębi, ale to wiązało się z tym, że gołębie fruwały, dziobały coś tam w ogrodzie, więc nie wolno było niczego sztucznego, no bo wiadomo, że zwierzęta padałyby. Także teraz jest modna uprawa ekologiczna, ale u nas była po prostu od zawsze.